trzy do potęgi dwadzieścia siedem plus trzy do potęgi dwadzieścia sześć przez trzy do potęgi dwadzieścia sześć plus trzy do potęgi dwadzieścia pięć jest równa. Oczywiście nie mamy zamiaru podnosić tego do potęgi dwudziestej siódmej, szóstej czy dwudziestej piątej, bo to by było zabójcze. Więc mamy trzy do potęgi dwadzieścia siedem plus trzy do potęgi dwadzieścia sześć przez trzy do potęgi dwadzieścia sześć plus trzy do potęgi dwadzieścia pięć i wybieramy sobie najmniejszą potęgę po to, żeby móc ją wyjąć przed nawias. Naszą najmniejszą potęgą jest dwadzieścia pięć, więc i u góry, i na dole wyjmę sobie trzy do potęgi dwudziestej piątej. No i teraz wiemy, że przy dzieleniu potęgi się odejmują, więc, e, trzy do potęgi dwadzieścia siedem, jak podzielę na trzy do potęgi dwadzieścia pięć, zostaje mi trzy do potęgi drugiej plus, no i teraz trzy do potęgi dwudziestej szóstej, jak podzielę przez trzy do potęgi dwudziestej piątej, to zostaje mi po prostu trzy do pierwszej, czyli trzy. I tu mamy ten sam zabieg. trzy do potęgi dwudziestej piątej podzielić, e, na, przepraszam, trzy do potęgi dwudziestej szóstej podzielić na trzy do potęgi dwudziestej piątej daje nam trzy do pierwszej, czyli trzy, i plus trzy do potęgi dwudziestej piątej podzielić na trzy do potęgi dwudziestej piątej daje nam jeden. Teraz trzy do potęgi dwudziestej piątej nam się skraca, bo to był niepisany znak mnożenia, a reszta liczb już jest do policzenia, bo trzy do drugiej to jest dziewięć, dodać trzy przez, no i trzy plus jeden to jest cztery, czyli mamy dziewięć dodać trzy daje nam dwanaście, cztery przepisuję, a dwanaście czwartych to jest po prostu trzy. I to jest nasza odpowiedź B.